Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie we Włocławku. Przyjechałem dzisiaj swoim angielskim dwupokładowym autobusem, aby przedstawić mieszkańcom Włocławka swój program, swój plan pracy w Parlamencie Europejskim. To jest pięć spraw dla naszego regionu. Ja kandyduję z listy Koalicji Europejskiej do Parlamentu Europejskiego z pozycji numer pięć, piątka dla regionu, to jest moje hasło. I też pięć spraw, którymi chcę się zająć. Przede wszystkim polityka regionalna i fundusze unijne dla naszego województwa. Ja od dwudziestu lat zajmuję się zarządzaniem środkami unijnymi w województwie kujawsko-pomorskim. Byłem wicemarszałkiem, członkiem zarządu województwa i to swoje zdobyte praktyczne doświadczenie związane z realizacją projektów unijnych chciałbym wykorzystać w Parlamencie Europejskim w taki sposób, aby tworzyć przepisy przyjazne beneficjentom środków unijnych. Druga sprawa to polityka miejska. Chciałbym wzmocnić rolę miast w rozdziale środków unijnych, ale także zwiększyć odpowiedzialność władz miejskich za realizację, prawidłową realizację projektów unijnych. Trzecia sprawa to polityka ochrony środowiska. Jestem od kilku lat członkiem takiego panelu przy Komisji Europejskiej, który kształtuje przepisy, podpowiada Komisji Europejskiej, jak kształtować przepisy związane z ochroną środowiska. Ja zajmuję się przywracaniem zaginionych gatunków i wzmacnianiem tych, które są zagrożone. W naszym województwie też realizujemy projekt związany z restytucją jesiotra ostronosego. To taka ryba, która żyła w Wiśle i w Drwęcy jeszcze w połowie ubiegłego stulecia. Teraz zginęła, a my próbujemy ją przywrócić. Kolejna sprawa to przybliżanie mieszkańcom naszego województwa i mieszkańcom Włocławka Unii Europejskiej. Taką działalność edukacyjną i też organizację staży, wizyt studyjnych w Brukseli prowadzę obecnie jako prezes Stowarzyszenia Europa, Europa Kujaw i Pomorza i taką działalność chciałbym dalej kontynuować w Brukseli. Chcę również stworzyć taką sieć wsparcia dla przedsiębiorców na terenie naszego województwa. Sieć, która pomoże przedsiębiorcom aplikować o te środki unijne, które są dostępne bezpośrednio w Brukseli w ramach dużych unijnych programów, które nazywają się Horyzont dwa tysiące dwadzieścia, a za chwilę Horyzont Europa, aby nasi przedsiębiorcy mogli sięgać po te środki, no, muszą tworzyć partnerstwa z przedsiębiorcami z innych krajów Unii Europejskiej i nawiązywanie takich kontaktów, takich partnerstw będzie moim priorytetem również w pracy jako poseł do Parlamentu Europejskiego.
I prowadzę taką kampanię, którą mam nadzieję mieszkańcy naszego województwa zapamiętają, to znaczy jeżdżę po całym województwie, po miastach i miasteczkach tym dwupiętrowym brytyjskim czerwonym autobusem. To jest autobus, który jeździł po ulicach Londynu w połowie ubiegłego stulecia. Ma on taki trochę charakter symboliczny, bo tym autobusem pokazuje swoją solidarność z wszystkimi Brytyjczykami, którzy chcą w Unii Europejskiej pozostać. To oczywiście nie należy do kompetencji Parlamentu Europejskiego, ale jako europoseł, gdybym mógł cokolwiek zrobić, aby Brytyjczycy nie opuszczali Unii Europejskiej, to chętnie bym to zrobił. I stąd ten brytyjski akcent w mojej kampanii wyborczej.
Czy za chwilę ruszy pan tutaj w teren rozmawiać z mieszkańcami?
Tak, za chwilę ruszymy ulicami Włocławka. Zapraszamy wszystkich na pokład tego autobusu. Chętnych zabieramy na przejażdżkę. Dzisiaj jest piękna pogoda. Można spojrzeć na Włocławek trochę z innej perspektywy, z takiej perspektywy nieco wyższej. Można zobaczyć, jak autobus z góry wygląda, a to nie jest częsty widok.
To jeszcze jedna sprawa. Obecna opozycja w sejmiku zarzuca obecnemu zarządowi, że te pozyskiwanie środków unijnych w skali kraju, jeśli chodzi o Kujawsko-Pomorskie, nie jest najlepsze, również jeśli chodzi o wykorzystanie. Zgadza się pan z tym?
No myśmy wykonali tak zwane ramy wykonania, czyli yy, zrealizowaliśmy wszystkie cele, jeśli chodzi o tempo wydatkowania środków, yy, jakie nałożyła na nas Komisja Europejska. Ono yy, nie jest może tak szybkie to wydatkowanie jak w innych regionach, ale z uwagi na to, że wdrażamy w naszym województwie tą politykę terytorialną, czyli oddajemy decyzje co do tego, jakie projekty finansować władzom samorządowym w ramach tych lokalnych strategii, w ramach R L K S-ów, czyli tak zwanych te, tak lokalnych grup działania, czy tej polityki miejskiej. To powoduje, że te decyzje na szczeblu lokalnym, one zapadają trochę dłużej, ale to są decyzje podejmowane bliżej mieszkańców przez władze samorządowe. Gdyby wszystkie te decyzje podejmował zarząd województwa, to pewnie ten proces decyzyjny byłby szybszy. Ale myślę, że jest bardziej demokratyczny i w gruncie rzeczy lepszy. Zresztą przepisy, jakie proponuje nam Komisja Europejska na tą przyszłą perspektywę finansową, czyli na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego, one akcentują tą politykę terytorialną, tą politykę miejską, czyli ten kierunek, który myśmy obrali, to jest rzeczywiście ten kierunek, który również yy, obrała Bruksela.